My już po derbach Krakowa, no niezwykłych, bo, bo dużo się działo w tym spotkaniu. Oczywiście fantastyczna atmosfera, oczywiście emocje do samego końca. No też niesamowita sprawa, bo Wieczysta się spóźniła na mecz, także to, to też, to też było w tym wszystkim niesamowite. Wynik remisowy jeden do jednego. Słuchajcie, na pewno, na pewno uważam, że że ten mecz mógł się potoczyć inaczej dla krakowskiej Wisły, bo, bo Wisła w tym meczu, umówmy się, prezentowała się lepiej. Prezentowała na pewno troszeczkę lepszą jakość piłkarską. Natomiast myślę, że troszkę za dużo niedokładności w tym, w tym spotkaniu, szczególnie w fragmentach tej pierwszej połowy, bo, bo to było widać, że, że gdzieś brakowało tego spokoju, tego uporządkowania, dużo takiej nerwowości, takiej totalnie, totalnie niepotrzebnej i oczywiście takiej skuteczności braku. No, za tym trochę tęsknimy, za tą skutecznością do bólu, którą mieliśmy w tych pierwszych kolejkach tutaj. No ale dlaczego tak jest? No, ktoś zapyta. No bo niestety tacy zawodnicy jak Rodado, Duarte, Elthaler grają na troszkę niższym, na troszkę niższym poziomie, no i niestety to widać, to widać. No Rodado jak dla mnie trochę się zablokował yy, i trochę przypominał yy, siebie w tym meczu z barażowym, tak, w tym meczu z Miedzią Legnica, kiedy też no, nie wychodziło mu to tak jak, jak, jak zawsze. I faktycznie no tutaj było podobnie. Naprawdę starał się, naprawdę widać to zaangażowanie, widać tą determinację u tego zawodnika, natomiast jeżeli popatrzymy na jego przyjęcie piłki, na jego uderzenia, to nie wygląda już to tak dobrze. Mówiłem o Duarte, jeden chyba najsłabszy zawodnik chyba Wisły Kraków. Enthaler to też nie jest to, to coś, co było na początku. Szkoda, że właśnie, wiecie, no ten tercet, który naprawdę świetnie działał, że, że to właśnie się to wszystko naraz, nie? Że to nie jest kwestia jednego zawodnika, tylko kwestia tak naprawdę dwóch, trzech zawodników. Natomiast było wielu zawodników, którzy zagrali świetne zawody. Chciałbym tutaj docenić Grujcicia i Biedrzyckiego. Biedrzycki z bramką, która nas naprawdę niesamowicie ucieszyła. Myślę, że dobry mecz Carbo, dobry mecz Kuziemki. Również myślę Leliwelt, dobre również spotkanie, Giger, naprawdę dobre wejście, myślę też Igbekeme, Omicia i, i dobra zmiana, słuchajcie, Baniowskiego, który świetnie tą piłkę dośrodkował. To była naprawdę trudna sytuacja. Tutaj też duża sprawa, że Duda tą, tą piłkę wygrał. Duda no zawinił w pierwszej połowie, ale w drugiej, tej ostatniej akcji w tym doliczonym czasie gry, no zrobił to, co powi- powinien zrobić.
Przedłużył piłkę Duda, no a Biedrzycki takie sytuacje wykorzystuje. No niesamowity jest ten Biedrzycki i tutaj też kontrowersje przy Wiktorze. I, i, no Wiktor więc wybuchł po tym meczu. Nie dziwię mu się, bo uważam, że, że jest to trochę nie fair, bo jednak w sytuacji, której był często, on by dostał kartkę, a ktoś inny nie dostaje i to jest coś nie tak i uważam, że pan sędzia Frankowski po raz kolejny powinien się może zająć faktycznie zbieraniem znaków, a nie sędziowaniem spotkań, bo coś tutaj jest nie tak. Uważam, że no, atak w polu karnym, pierwszy w piłkę trafia Wiktor, potem dostaje tak zwany no, no taki stempelek ze strony zawodnika Wieczystej, no i nie ma rzutu karnego. No sorry, coś tutaj jest nie tak. To co, mamy nogę urwać, żeby był rzut karny? No bo y, dla mnie argument, że to było delikatne nastąpienie stopy, y, czy delikatnie go trafił w stopę, jest nieważne, bo, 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 bo takie karne są dyktowane i no co, no to by trzeba było mierzyć, czy, czy mocno, czy lekko, no trzeba byłoby mierzyć, z jaką siłą uderzył. Trzeba byłoby jakąś, nie wiem, skalę wymyśleć. No trochę to jest bardzo dziwne. Jeden sędzia tak, drugi można powiedzieć srak. Więc, więc ja rozumiem jakby irytację Wiktora, bo pamiętam, jak w tamtym sezonie miał mnóstwo czerwonych kartek, mnóstwo naprawdę nieudanych interwencji, które no właśnie kończyło się, kończyły się wyrzuceniem z boiska. I tutaj w końcu, wiecie, no naprawdę on zyskał w tym sezonie, gra odważniej, by, by, bywały mecze, w których wyglądał gorzej. Natomiast widać teraz coś takiego, że ma tą odwagę w podejmowaniu decyzji. Nie zawsze z nią trafi, ale często gęsto trafi i, i, i to widać efekty. Widać, że też dosyć dobrze dogaduje się z Grujciciem i to fajnie ze sobą, ze sobą współgra. Także to są, to są plusy. To są plusy tego meczu. Zdominowaliśmy Wieczystą. Co do tego nie ma wątpliwości, ale bardzo dużo kibiców zadaje sobie to pytanie, czy w tym meczu jest niedosyt? Tak, oczywiście jest niedosyt, bo zdajemy sobie sprawę, że byliśmy drużyną lepszą, bo prawda jest taka, że Wieczysta w drugiej połowie, no ich gra sprowadzała się tak naprawdę do, do takiej dobrej obrony. Nie mogę powiedzieć, że nie, bo, bo jakby bronili się bardzo dzielnie i bardzo mądrze i naprawdę na dużej takiej determinacji. Tego im odebrać ja osobiście nie mogę.
Ale trzeba sobie jasno i wprost powiedzieć, że byliśmy drużyną lepszą, bardziej jakościową. Brakowało oczywiście finalizacji tych wszystkich sytuacji. Było ich bardzo dużo. Wisła stworzyła sobie ogrom e, tych sytuacji. No i, i teraz pytanie należy zadać, dlaczego nie wykorzystaliśmy tych sytuacji więcej, bo, bo, bo przynajmniej dwie, trzy bramki Wisła powinna jeszcze strzelić. Nie stało się tak dlatego właśnie, że brakło tego spokoju, że było trochę tej takiej niedokładności. No i wszystkim ci zawodnicy, którzy, którzy, no, którzy są ważni w tej całej układance, Rodado, Duarte, Erthaler, e, mieli problemy właśnie z tą, z tą skutecznością e, i, i mają lekką taką zadyszkę formy. E, Co jest oczywiście zrozumiałe, że no nie da się, wiecie, no była, był super start, teraz jest troszeczkę gorzej, trzeba tych zawodników nastawić im celowniki i będzie, myślę, dobrze. Natomiast było takich dużo głosów, że jest bardzo duży niedosyt. Ja uważam, że niedosyt byłby i taki smutek byłby, gdyby Wisła ten mecz przegrała, bo umówmy się tak, że bramkę strzeliliśmy w ostatniej akcji meczu, tak, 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 na, do, tak na dobrą sprawę. Więc ym, myślę, że trzeba ten, ten punkcik docenić, e, bo nie graliśmy też, graliśmy z Wieczystą, z wiceliderem e, pierwszej ligi i wydaje mi się, że, że to zwycięstwo powinno nas bardziej wzmacniać, że, znaczy zwycięstwo, ten remis powinien nas wzmacniać, dlatego że, że jednak walczyliśmy do końca, że nie poddawaliśmy się. I to też chciałbym właśnie, właśnie to chciałbym też docenić, że, że wiecie, były mecze nieraz w poprzednich sezonach, że przegrywaliśmy, dobra, nie szło, nie szło, dobra, bez zaangażowania. Tu była walka. Baniowski, super zmiana, naprawdę wszedł chłopak, dośrodkował piłę i, i, i naprawdę ucieszył naprawdę wszystkich kibiców Wisły Kraków. Naprawdę, naprawdę wielka, wielka sprawa i tak sobie tak wczoraj pomyślałem, że, że Baniowski, jest Kawała, teraz, prawda, jest Kuziemka. No jak ci, ci piłkarze wskoczą jeszcze na wyższy level, to będziemy mieli naprawdę bardzo dużo jakości. Jest też Krzyżanowski, który, który również wydaje mi się, że jego potencjał też jest bardzo, bardzo duży. Także naprawdę mamy tą młodzież i, i z tego korzystajmy. Z tego korzystajmy. Temu klubowi też jest y, potrzebna taka młoda krew. Y, może takie nowe właśnie rozdanie, żeby tej młodzieży też trochę było y, w tym zespole. I jest, i to nas y, oczywiście, oczywiście bardzo y, cieszy. Dobry mecz w obronie Wisły Kraków. Kolejny dobry mecz w obronie i to na pewno też cieszy. Wiadomo, że Wieczysta, jak już mówiłem, w drugiej połowie raczej broniła się niż, niż, niż y, porywała się na jakieś ataki. No cóż, myślę, że, że pomimo, że przegraliśmy to spotkanie, to wciąż, znaczy przegraliśmy, Jezu, co ja bredzę, powiem wam, późna jest godzina i już tak bredzę, natomiast zremisowaliśmy, raz mówiłem, że wygraliśmy, teraz mówiłem, że przegraliśmy, nie, zremisowaliśmy mecz z Wieczystą, wciąż jesteśmy liderem, niezmiennie, dwadzieścia sześć punktów na naszym koncie, także wciąż ta przewaga Wisły nad Wieczystą i Śląskiem, co najważniejsze, jest całkiem i cał-, całkiem duża. Teraz czeka nas mecz z Ruchem Chorzów. Śpieszcie się z biletami, bo już no, rozchodzą się jak ciepłe bułeczki, no bo już w piątek nie ma biletów na sektor C. Eee, bo, bo także tutaj kupujcie, kupujcie bilety, bo już naprawdę tych miejsc bardzo mało zostało, więc szykuje się kolejny rekord. Niedziela, godzina dwudziesta trzydzieści. No to jest dobry termin, to jest dobry termin, żeby pojawić się na stadionie na Reymonta dwadzieścia dwa. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. To było podsumowanie tego ostatniego meczu remisowego, można powiedzieć derby na remis, ale myślę, że, że to był taki mecz, który, jeżeli miałbym powiedzieć, jakby ktoś mi powiedział, czy to był dobry mecz Wisły Kraków, powiedziałbym, że tak. Że nie był idealny, widać pewne jakieś tam e, kwestie do poprawy, e, o których w tym materiale powiedziałem, natomiast myślę, że to był nie, było to niezłe spotkanie e, zawodników Białej Gwiazdy. E, napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym, co wy sądzicie o tym spotkaniu, co sądzicie o kolejnym spotkaniu z Ruchem Chorzów. E, jestem ciekawy oczywiście, jak zawsze, waszej opinii. A teraz pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Piątego.